Pup! Mi się pojawił przed ekranem. Siemano wszystkim, z tej strony Mister, z drugiej strony jest ze mną Ultrax. Jak widzicie, znajdujemy się na Skydenie. Może przywitaj się.
Cześć.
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 E, mieliśmy pewien problem mały e, przy ostatnim nagrywaniu, co zapewne zauważyliście na odcinku. What the fuck, mam jakiś problem z renderowaniem się tutaj obiektów, ale mniejsza z tym. E, nie mogliśmy sobie znaleźć tego Obscurus. E, poprosiliśmy o pomoc oczywiście na Facebooku. Uzyskaliśmy w miarę szybko. E, Obscurus jest to obiekt, który jest dopiero do odkrycia, czyli to, to nie jest aspekt, który znajduje się w Thaumcrafcie. I ludzie dali taką odpowiedź, że to powinno znajdować się... Yy, chwila, nie od tego kolesia. To powinno znajdować się w złocie, więc prawdopodobnie musimy sobie pozamieniać troszeczkę rzeczy.
Ja już zresztą zobaczę nawet, bo jestem przy tym. A to jest moja trzcina.
E, także ja teraz się tym zajmuję, zbieraniem złota od tego kolesia.
Dobra, ja robię już właśnie ten jeden gold ingot mam. I włożę go.
No wiesz, co jest najgorsze?
Czekaj, cio. Jest Karus.
Jeden stack gunpowdera daje nam e, osiem in tych ingotów <laughs> złotych.
No ten Karus daje, to jest ten Karus cały, nie?
Jaki karus?
No puchar złoty to jest Karus.
Aha. No ludzie mówili, że niby to będziemy potrzebować.
No to dobra, szukam, zobaczymy. No. Robi się.
A z czego to miałeś? Przerobiłeś ingoty?
No. Jednego ingota przerobiłem i się zrobiło na Karus Expensive Precious Valuable.
Okej. Dobra, to lecę już, wniosę kolejne. Także będziemy musieli na pewno zabijać dużo, dużo, dużo rzeczy.
Mhm.
Jak widzicie, powiększyliśmy sobie troszeczkę farmy, możemy pokazuj też troszeczkę.
No.
Poprzebudowywaliśmy sobie rzeczy, bo chyba z dwie godziny żeśmy tu siedzieli i budowaliśmy sobie i Murzyn postanowił, że zrobi coś ciekawego na mapie, więc powstała.
<laughs> Stąd około do dwustu bloków chyba użyłem i tak sobie do samej góry dwieście pięćdziesiąt sześć kratek w górę jest i tam mamy trzcinę.
Także to jest znak rozpoznawalny dla naszej wyspy też Trzcina City. Eee, <laughs> I teraz sobie będziemy z tym szaleć tutaj. Dobra. Eee, jak to się robi? Pełny ten?
Yy, no cały, cały musisz mieć inwentory, no.
O Boże.
Jak coś tu jest sześć jeszcze ich.
Ingotów czy tych nuggetsów?
Yy, nuggetsów.
Okej. To, o Boże, wiesz, że nam wyjdzie tego bardzo malutko.
Ile?
Siedem.
No ale powinno starczyć.
Siedem z całego staka.
Dawaj, szukaj, no. pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć, sto.
Jest! Dobra, Basic Transmutation. Dobra, ja to biorę, bo ponieważ ja to odkrywałem.
Mhm.
E, ty to będziesz musiał później zrobić. E, ton, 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 ton.
Dobrze.
Gdzie jest moja książka? Moja książka jest tutaj. Dobra, to ja sobie wrzucę tylko te niepotrzebne rzeczy tu. Jak widzicie, zrobiliśmy takie mniej więcej porządeczki w skrzyniach, ale to jeszcze będziemy ogarniać. Także prawdopodobnie po tym nagraniu, to już jest dla was czas przeszły, odbył się jakiś live i tam pewnie robiliśmy resztę rzeczy. Także odkryliśmy sobie Basic Transmutation i teraz będziemy <clears throat> musieli sobie odkryć pewnie ingoty kolejne, ale zobaczmy sobie, jak tam nasze zadania. Ponieważ mamy zrobić cztery brass i szczerze nie mam zielonego pojęcia, jak my to mamy zrobić. Bo brass ingot występuje tylko w, w jednym przepisie. I czy my go dopiero mamy odkryć, czy co i jak? Ponieważ my sobie to możemy co najwyżej zespałnić. Ups, nie tu, tu. Możemy sobie go skraftować. Znaczy pokazuje nam przepisy, do czego jest używane, ale jak go zrobić, niestety nie jest pokazane. A żeby go zrobić, chyba potrzebujemy... Ja nie mam zielonego pojęcia, co potrzebujemy.
Dobra, tu włożę do skrzynki dwadzieścia siedem melonków, tylko gdzie jest melonki, inne melonki? Dobra, tu będą. O.
Mm. Alumentum mamy. I potrzebujemy zrobić nitor.
Pot.
Nitor zrobiliśmy już, czy jeszcze nie?
Chyba nie.
Chyba jeszcze nie. Dobra, to teraz sobie zrobimy nitor najwyżej. Um, wrzucę tu może...
Minimum stone wrzuciłem tu, gdzie są te wszystkie rzeczy takie w tej za piecami.
Okej. Spróbuję zrobić ten nitor, może mi się to uda. Nie pamiętam, jaki jest na to przepis.
Chyba nie wiem nic.
Okej. I tak wygląda zaszyfro- zaszyfrowana wiadomość. Spróbujemy dorzucić jeszcze to dziadostwo.
Nic.
Oj!
What?
Eee. <laughs> Okej. Dobra, charcoal nie podziałał w ogóle na to. Spróbujemy gunpowder. Okej, odkrywa nam coś, coś nam odkrywa i potrzebujemy... Oj, chwila, jeszcze nie skończyłem. Potrzebuję nasionka. Nasionko, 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 daj mi nasionko.
No to jest nie spermutaj. No to już było.
Ale, no właśnie. Nie, tu odkrywamy dopiero gunpowder, widzisz?
Mhm.
Także tu to jest tak właśnie zakręcone, że tu się odkrywa pojedyncze rzeczy w ten sposób, żeby później coś odkryć. I tu mam trochę uwalony, ponieważ ja powinienem zobaczyć na całą tą kartkę, a ona mi się tylko do połowy wyświetla. Ale to nic. Dobra, książka. O, i odkryliśmy gunpowder, czyli prawdopodobnie murzyn e, tego przepisu nie było.
Mhm.
Niestety nie mogę ci tego pokazać teraz. E, i on się nam pewnie dopiero pokaże. Czyli zakładam, że jeszcze silver będziemy mogli zrobić.
No ja mam jeszcze dużo rzeczy.
Ale mamy dwa staki silvera.
Drzew jest.
Nie wiem, czy chcielibyśmy to zużyć.
A to drzewko nie jest aż tak duże.
A. Które?
No, w książce.
Nie, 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 może to drzewo się powiększa.
Aha.
To drzewo, to drzewo się jeszcze powiększa. A
No już widzę tutaj te zbroje takie.
no, no czy to nie są zbroje, to są golemy.
Znaczy te stroje, no. Aha.
To są golemy. E, I to jeszcze będzie dochodziło do tego dodatkowe rzeczy, a później w nowym Thaumcrafcie w czwórce to już całkowicie inaczej wygląda i masz dodatkowe zakładki. Tam jest dopiero na, na zakręcane wszystkiego. Ale jesteśmy w kropce, ponieważ tak naprawdę nie wiem, jak mamy ten brass osiągnąć. I czekaj, wiesz co, ja coś tylko sprawdzę. E, przełączę sobie na cheat mode i zespawnię sobie jedną sztukę i sprawdzę sobie, czy ten brass wchodzi w zadanie. Tak. Ten brass dochodzi do tego zadania.
Aha.
Czyli jakoś go musimy odkryć. <laughs> Jasne. Yy, dobra. Yy, Thaumcraft Wiki. <laughs> No musimy zrobić ten, Nitor, nie?
<laughs> Znowu. Aha.
Nitor. Muszę, a nie, nie chce mi się tego szukać, nie wiadomo jak. Na Nitor potrzebujemy e, Ignis, e, cztery Ignis, sześć Lux i, i cztery Potencja. Czyli tak naprawdę pochodnie teraz powinny nam zaskoczyć. A pochodnie nic. Więc e, sprawdzimy jeszcze to. Dobra, lecimy dalej z tymi przepisami w takim wypadku. Ok. Magic Tallow mogę sobie zrobić. <laughs> Nie mam żadnego pojęcia, jaki jest na to przepis.
Ale gdzieś jeszcze na czymś innym widziałem ten puchar złoty. Tylko...
Dobra. Wiesz co, Magic Tallow sobie odłożę na później. Bo można je wyciągnąć, te przepisy, i później umieścić.
Mhm. To czekaj, złoty puchar. Ja poszukam ten złoty puchar, bo to gdzieś... O, jest!
Ale to nie złoty puchar mamy szukać.
No tak, ale na Minium Stone też jest złoty puchar, jakby co. Bo tam jest użyty ten gold, nie?
Czekaj, jakbym z powrotem to wrzucił. Znowu mi robi Magic Tallow, czyli nie możemy tego pominąć. Eee, spróbujemy wrzucić w takim...
Wisp! Wisp!
No słyszę. Okej. Nie pamiętam, co jest potrzebne na Magic Tallow.
No, frajerze.
To nic nie ma. Hmm.
A!
Murzynku, jak wykminisz, co jest potrzebne na Magic Tallow, to cię po prostu będę kochał.
Jest! One... I... Dawaj expa.
Hmm. Widzę, że Minium Stone'a zrobiłeś nawet.
No, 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 wszystko zrobione.
Okej. Okej, tu jest znowu Ignis.
O, co to jest? Research Notes. Magic Tallow. Aha.
A, szlak.
No właśnie staram się odkryć kolejny aspekt, jaki jest nam potrzebny. E, mam pytanie, czy... Nie, to ma to samo. Ale tego dostaniemy więcej. O, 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 widzisz? Dobrze to wrzuciłem. <gasps> Magic Tallow odkryłem. E, daj mi jeszcze... Dobra, sam sobie wezmę. Odkryję tobie też Magic Tallow. Nie tu, tutaj. O, proszę. Ha, ha, ha.
Szkoda, że tego nie widać. Aha, tak to nie.
No i Magic Tallow jest gdzieś tam dopiero. On będzie potrzebny do czegoś tam jeszcze. <laughs> Dobra.
O, <laughs> no widać, że jest poza wykresem.
Dobra, to na pewno nic nam nie będzie dawać, więc gunpowder jeszcze... Nie to. A mięso ma to samo co ten. Co kości. Dobrze wiedzieć. Dobra, to nam będzie potrzebne jeszcze, czy nie? Dobra, spróbujemy w takim wypadku Lux. Widziałem, jak melon urósł.
Mm. No ale nic nie zrobił.
Um,
No.
jest pewien problem, ponieważ nie wiem, co my teraz mamy wrzucić. Brakuje nam redstone'a. Redstone by nam najwięcej teraz dawał.
Redstone'a nie zrobisz.
No, niestety. <clears throat>
Nawet chyba nie ma, żeby był redstone tutaj w tym.
Hmm.
The fuck, znowu mi zmieniło.
O, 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 coś odkrywam. Enchanted Fabric mogę odkryć. Ale co będzie potrzebne na Enchanted, to nie mam zielonego pojęcia. To będzie jedno wielkie zgadywanie. Ale obstawiam, że... Chwila, sprawdźmy sobie, co to ma. To ma to, a wełna, wełna co ma? Wilka i ten papier toaletowy, tak? Spróbujmy może to. Może niestety muszę wełnę zmarnować. A dobra, to odpadło.
Dobrze, marnuj,
Um,
nie, nie, nie.
nie wiem, czy szardy nam nie będą potrzebne.
Du, du.
Szardy albo coś ten, na, na początek wrzucę to. Dobra, to odpadło.
Ale same shardy. Shardów ten...
Nie, te magiczne.
Nie. Aha, dobra.
Jak wpiszesz shard, to mamy dostępny ten. I potrzebujemy dual shard, tylko nie wiem, czy on coś daje. Chwila, bo serce też ma. Shard of Minium, aha. Kupa. Dobra, spróbujemy to wrzucić. To nam nic nie dało, czyli mózgi odpadają. E, co by tu jeszcze można było? Mięcho? Wątpię. Mięcho odpadło. Gold nugget.
Alumentum?
Właśnie nie wiem. Nie. Na pewno alumentum odpadło.
Ja włożę alumentum.
Kabel, cobble, cobblestone. Na pewno nie. Nie mam żadnego pojęcia, co jest potrzebne, żeby odkryć właśnie ten fabrik. A to nam będzie zapewne potrzebne dosyć bardzo. To już sprawdzałem. Także widzisz, które są już niewidoczne, prawda?
Mhm.
Czekaj. Dobra, papier też odpada. Spróbujemy wrzucić może to. Ups. To, tu, tu, tu. Dzięki.
Czekaj.
Wyciągłeś. Jest.
Czyli co wrzuciłeś?
Eee, tak.
Workbench.
Dobra, już robię.
No zrobiłem dwa.
O, już odkryło go. Ok. I potrzebujemy precantatio. Chociaż tyle, że wiesz, już mamy wiadome, co jest nam potrzebne, a precantatio jest w Blaze Rodach. Mamy ich dziewięć.
Oblicz z rodów mamy dziewięć.
No. I mamy też w Silk Touchu, ale mamy tylko jeden taki. Zobacz, czy coś jeszcze nie ma precantatio przypadkiem.
Yy, różdżka.
No tak, może coś, czego jest dużo.
Mm. Wispy, a czy alumentium?
<laughs> Jakie alumentium?
No alumentium.
No ale alumentium nie będziemy marnować.
Alument. No to ma...
Dobra, spróbujemy to, bo to zawsze możemy na nie zapolować. O! Jest! Uff, tylko trzy zmarnowałem. Dobrze jest. Czyli mamy Enchanted Fabric. Git majonez. I teraz kolejnym zadaniem co może być? Spróbujemy z powrotem Gunpowder. Jest trochę... O, nie idzie. Też nie idzie.
Mhm.
A to? A, szlak, nie książkę, to.
No włóż jajko. O, jajko.
O, widzisz. Okej, ale mhm. Co robisz? Unknown Theory. <laughs> e, spróbuję nasiona jeszcze. Okej, to odpadło. Czyli coś trzeba będzie transmutować. E, spróbujmy coś, czego mamy dużo. To. Nie, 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 nie. To. Mówiłem? Mhm. Widzisz, jak tego ubywa?
No. Naprawdę i nic. O! O! <laughs>
Basic Transmutation, to musisz ty robić znowu.
Metalum. No to czekaj.
Jesus. Kolejna transmutacja, czyli teraz...
Metalum.
Yy, nie chcę, nie chcę zużywać tego, Silver Nuggetów.
Metalum.
Iron Nuggety, Iron możemy zużyć. Co ty o tym sądzisz? Zawsze możemy te głupie gnoje zabijać, nie?
No dobra. pięćdziesiąt sześć.
Fuck. Jeszcze? Jeszcze jeden?
No, jest.
Pięknie. I teraz będziesz potrzebował zapewne złota.
To wyciągnij ten Iron Nugget.
Mhm.
Już.
Dobra, to pyk.
No, jest Karus, dobra.
O, klikaj. Chyba że to będzie... Nie, to jest basic, to...
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt pięć. Kurwa.
<laughs> Gunpowder potrzebujesz? No to czeka cię lanie mobów, prawdopodobnie. Chyba że...
No tu jest gunpowder, to wziąłem z tej skrzynki.
Ale mało.
sześćdziesiąt cztery i trzydzieści sześć.
Z, z tego staka będziesz miał osiem. Czekaj, tutaj wrzucam ci gunpowder od tej bocznej.
Dobra, idę cały gunpowder wziąć.
Ale musisz mieć przynajmniej na dwa trzy ingoty.
No to ile to będzie tych ingotów? Jak jest, ile potrzebuję? Czekaj, ile jeden ingot robi? No. <laughs> Ile potrzebuję gunpowder, żeby zmienić jeden ingot?
dziewięć.
O.
A z jednego staka będziesz miał osiem in tych nuggetsów.
<clears throat> No. U Fritza, nie?
Albo cztery? Jeden chyba. osiem.
Nie.
osiem zamienia.
Nie, u Fritza.
E, ty sobie zrobiłeś ten minium, tak?
No.
Minium stone.
Mhm.
A minium stone się robi jak? Insert. Potrzebuję złoto i potrzebuję żelazo. O ty gnoju. A ty sobie zrobiłeś już. Ale to dobrze.
szesnaście.
Czekaj, opcje.
dwadzieścia trzy nuggety.
Controls.
Fuck.
E, nie.
A, to daję tylko to. O, karota.
Nie pamiętam, czym się zamieniało na minium stone. Aha, dobra.
Mhm.
Wiesz, co ci powiem?
Trzciny można tu ładnie wywa- wywalać.
Będziemy mogli sobie chyba zamienić trochę rzeczy, tylko nie pamiętam, w jaki sposób. Drewno będziemy mogli zamienić. Tak, możemy sobie zamieniać na różne. Tak, tu na pełne drzewo. A mamy cztery. Na co możemy zamienić sobie? Na clay, na ender perłę. A netherwarty na co moglibyśmy zamienić?
Okej. Starczyło mi tylko dwa ingoty mam. Dobra, uwaga. siedemdziesiąt pięć procent jest.
Na nic.
Już mam.
Tak?
No.
Okej, to dobrze, masz Basic Transmutation. E, Wisp! Wisp!
Szmata.
Gdzie ten gnój jest?
Tam lata. Aaaa, gdzie się chowiesz pod ziemią, co? O, po jaki wielki.
Gdzie? Chodź tu, gnoju.
Jestem snajperem.
Snajperełem, który nie trafia. Jest! Co z ciebie wypadło? Nic.
Co to z niego Basic, ale...
Expa.
O, Basic Alchemy.
Coś dostałeś?
I co? No Basic Alchemy i teraz ten. I teraz będę miał jakiś ingot taki dziwny do zrobienia. Fioletowy.
A no, to jest ten standardowy.
Lit. Wygląda na litu.
Dalej czuję, że stoimy w miejscu. Ponieważ ja nie wiem, jak brass mamy zrobić. Nie mam pojęcia, czy w ogóle brass się da zrobić.
Studio Creative System Simple Niter and... Aha.
Tin Transmutation.
To ci robi teraz?
Okej.
Aha.
Tak.
A co robisz?
Eee, wrzuciłem żelazo tam.
A, czyli no.
W razie czego tin będziemy mogli sobie robić.
O.
Nie wiem po co. E, I Obscurus mamy. I having mastered the transformation of base metals into gold, the next step would be transform any and alt metals into tin. Czyli teraz będziemy prawdopodobnie potrzebować więcej złota. Chyba.
Jeden gold jest.
Wow.
Wywaliło ci <laughs> całego tego.
Nie, wyciągłem sobie.
Mhm.
Jeden gold jest, tak?
Mhm.
Sprawdzamy?
O.
Dupy robić.
Ale to jest wredne.
To jest straszne.
Raw. Pork chopy? Pokaż.
To jest to, że to jest tak przerąbane i to jest tak głupie i to jest tak wredne.
Myślę, że ogień będzie.
Ach.
Czekaj.
Jak ogień.
Nie.
Nope.
Mm. A enchantment to był... Aha, to nic nie robi.
Ja sobie akurat pozużywam śmieci, których nie potrzebuję. Dobra. Nope, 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 nope. Hmm. Murzynku, jesteśmy potwornie w dupie, wiesz? I to tak strasznie.
Gorzej, że tego właśnie brass nie możemy tak łatwo zrobić, ale kurna, nitor, żeby nam się nie odkrył, no to to jest właśnie głupie. Ej, what the hell, jakiś film mi się tu włączył.
Mm-mm.
Czekaj, ja sobie oglądam ten filmik, bo to jest koleś kraftuje nitor.
Wyciągnąłeś to?
E, tak.
To był z powrotem.
Czekaj. Okej, on zaczyna od Lux. I to jest... Lol. Mamy coś uwalone, czekaj chwilę, bo patrz, koleś włożył tylko to i jechał sobie z pochodniami i od razu mu wyskoczyło, że może ten sobie nitor zrobić. A ja co, zmarnowałem wszystkie pochodnie? I się nawet nie pokazało.
Aha.
Nie wiem, czy nie mamy coś uwalone, kurna. Nie, chwila, możemy nitor już zrobić. Co za debile. <laughs> Odkryłem już nitor przecież.
A.
<laughs> e, potrzebujemy na to cztery... <laughs> Co za debilizm. Cztery potencja, sześć lux i cztery ignis. <laughs> Okej. Eee... <laughs> Nie pytaj. Nie pytaj po prostu. Stoisz w dupnym miejscu, tyle ci powiem.
Czemu?
Bo mi zasłaniasz.
<laughs>
Na to potrzebujemy... No, cholera. No to potrzebujemy jeszcze raz. sześć lux, czyli sześć pochodni. sześć razy cztery daje nam dwadzieścia cztery, tak?
No to mam.
E, nie, to zrobimy z dwunastu. Czyli tak, dwanaście pochodni da nam dwa nitory. Czekaj. Następnie potrzebuję cztery ignis. Czekaj, nie dotykaj, nie tykaj.
Mhm.
Tu gdzieś powinien być piec. Jest pięknie. I cztery potencja. Ok, czyli dwa węgle. O. Pyk. I nitor gotowy.
Tor.
I zrobiłem jeden. Możesz uzupełnić? Masz wiaderko gdzieś przy sobie?
Nope. Tu jest w skrzynce, nie tej.
Od razu chyba obydwa, nie? Tylko żeby znowu nie przedobrzyć. Gdzieś ty poleciał?
No tu, odnieś wiaderko.
A po co? To nie, nie mogę się od razu obydwu uzupełnić. Przecież to na...
No zupełnie przecież.
Teraz mi się dopiero pokazało.
Hmm.
Okej. Okay. Um, czekaj, na pewno. Ile ja na to potrzebuję? Cztery, cztery. To czego mi zrobiło tylko jeden?
Słyszę Wispa.
Aha. Tak. E, potrzebuję więcej pochodni. Ile masz pochodni?
No to ja wrzucę. dwadzieścia pięć.
To wrzuć wszystkie.
Wszystkie?
Tak.
No to pojedynczy coś tam.
Mam cztery nitory.
Yy. To nice.
Dobra. To teraz tak. Eee, ile tam masz tego, tego?
Czego?
Pochodnie jeszcze? Masz dwadzieścia cztery pochodnie potrzebujemy.
Już nic.
Dobra, zrobiłem. Jest tak. dwadzieścia cztery pochodnie. I tego potrzebujemy... A pieron, tyle. Ile masz?
O, cztery.
Git. E, I teraz zostaje nam tylko brass. I jestem za tym, żeby go skraftować, w sensie na creative. Ponieważ nie mamy możliwości, żeby go odkryć, bo ja nie pamiętam, żeby brass kiedykolwiek dało się odkryć w tym.
Hmm.
W, w, w tym dziadostwie.
No nie, bo to nawet nie wiadomo, czy ta paczka jest przystosowana na Thaumcrafta. Chociaż mimo, że jest, no to...
No, znaczy musi być, nie? No, że Basic Thaumic Transmutation, dzięki. Wrzucaj mi pewnie, wrzucaj. Niby powinno się dać. Niby. He.
Mm. No właśnie, Nitor przecież to są te świecące główienka takie chyba, nie?
Dobra, chyba że robimy... Nie, tak, no.
Tak, no.
No.
No to, to tam jest.
Mogliśmy je zebrać.
No.
A mieliśmy je gdzieś chyba w skrzynce. Tylko nie wiem, czy ich nie, gdzieś nie zużyłem. Do budowy gdzieś, żeby je oświetlić. Nie wiem, czy tu w środku ich nie zużyłem. Gdzieś na pewno są.
Mhm. Wiem, że w tamtym domku są.
No, sześć. Tu jest sześć.
No. W tamtym domku są, jest gdzie jest portal są.
Świece posiadają magię. I tu mamy pochodnie. Pięć sztuk. Wezmę sobie. Dobra, Murzyn. E, robimy tak, że ludzie nas hejtują, ale my sobie spełnimy <laughs> i idziemy dalej z zadaniami. Albo robimy cięcie i czekamy, aż może ktoś łaskawie nam pomoże i będziemy musieli zbierać surowce. Za którym jesteś zadaniem?
Yy, Wisp. <laughs> Nie no, a tak to nie wiem, może jeszcze byśmy próbowali coś z tym lepiej. No, gdyby się dało.
Okej. Dobra, to do kolejnego odcinka?
Mhm.
No to git. No to dzisiaj ludzie będą szczęśliwi, dostali długi odcinek. O, jak pięknie wybuchł. To ja sobie expa chociaż pozbieram z niego. O, coś mi tu wpadło. Ty wpadło. Kurna, ty, tobie wpadło, a nie ty wpadło. Dobra, to do zobaczenia wszystkim.
Pa, pa.
Także Thaumcrafty na razie nas zamęczają. E, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, komentujcie, lajkujcie i pa pa.
Pa, pa.